Oblicz, ile gramów kwasu siarkowego 6 znajduje się w 200 cm3 roztworu o stężeniu 60%. Gęstość. O, jak mamy do czynienia z gęstością, to moją ulubioną czynnością i waszą również też, mam nadzieję, jest zrobienie sobie proporcji. 1,5 grama siedzi w 1 cm3, a ile ja mam tych centymetrów sześciennych? No 200. 0,2 decymetra to 200 centymetrów sześciennych. No to liczę. Tu x. X równa się, przypominam na krzyż, x razy 1 równa się 1,5 razy 200. 1,5 razy to jest mnożenie, prawda? Razy 200 to się równa 300 gramów. Dopiszę gramów. 300 gramów. Dobrze, ale to jest masa całego roztworu. I teraz znowu dwie opcje. Albo z proporcji, albo ze stężenia, ze wzoru na stężenie. Ja mogę zrobić ze wzoru na stężenie. Czyli tak, stężenie procentowe jest dane i wynosi ono 60%. Czyli to 60% to się równa. Znamy masę substancji? Nie znamy. Czyli x, masa substancji to jest nasza masa nieznana. Podzielić przez masę roztworu, czyli 300. Wszystko razy 100%. Dobrze. Chcę wydobyć z tego x. Dzielę obie strony przez 100. Dzielę przez 100. Do naszych eleganckich wyliczeń tutaj tego CP nie musi być, więc możecie tego sobie nie zapisywać. O, teraz będzie bardziej elegancko. Czyli tak 0,6 równa się x przez 300. No to jak w ten sposób, to obie strony równania razy 300, bo chcę mieć samego x, tak? Obchodzi nas x w wyliczeniach. Ile to wychodzi? 0,6 razy 300 to jest 180 gramów. Jest ten wynik prawdopodobny i możliwy, ponieważ zobaczcie, 50% z 300 to 150. My mamy 60, czyli trochę więcej. Skoro trochę więcej, a 180 to jest trochę więcej niż 150, ale nie jest to jeszcze nawet 200, ani tym bardziej 300, to to jest prawidłowy wynik.